Dobry wieczór, Ewa Tułacz. Witam serdecznie w programie Zagadkowa Noc. Już zapraszam do wspólnej zabawy. Weekend prawie się rozpoczął. Ja nawet nie wiem, kiedy ten tydzień tak zleciał. No, mam nadzieję, że wam też czas leci tak szybko, albo i niekoniecznie. Pierwsza zagadka z nami. Czego tutaj szukamy? No właśnie, szukamy zwierząt, które są wpisane w tej tabeli. One są wpisane albo w pionie, albo w poziomie. Nie musicie mi mówić gdzie, bo tutaj nie mamy żadnych numerków czy współrzędnych. Dobry wieczór, Ewa Tułacz. Witam serdecznie w programie Zagadkowa Noc. Już zapraszam do wspólnej zabawy. Weekend prawie się rozpoczął. Ja nawet nie wiem, kiedy ten tydzień tak zleciał. No, mam nadzieję, że wam też czas leci tak szybko, albo i niekoniecznie. Pierwsza zagadka. Mam nadzieję, że to nie o mnie. 100 złotych dla pana. No proszę. I odmówił mazak posłuszeństwa, to może faktycznie to było do mnie. Małpa. Stówa za małpę? Ja myślę, że reżyser ją tu celowo umieścił. No, to kto ma w takim razie znaleźć? Żeby reżyser coś powiedział, coś pomógł z tą nazwą. No nie wiem, powiedział pierwszą literę, skoro to... A reżyser mówi nie, pierwszej nie podam. To znaczy, że którąś podasz? To może ostatnią. Chociaż. Co? Żeby reżyser coś powiedział, coś pomógł z tą nazwą. No nie wiem, powiedział pierwszą literę, skoro to... A reżyser mówi nie, pierwszej nie podam. To znaczy, że którąś podasz? To może ostatnią. Chociaż. Co? Nie? Środkową, mówi, mogę podać. O, super. A, ale reżyser mówi trzyliterowa nazwa. Środkową podasz, czy nie?
Mówi, że środkowa litera to litera U. Czy ktoś widzi? Powiesz sobie tę nazwę po prostu siedząc przed telewizorem, na pewno nie wygrasz tych pieniędzy. Trzeba tutaj trafić. 1000 złotych do wygrania. Kto wybiera numer? No, zerkam już nerwowo na podgląd, ale widzę, że jeszcze tutaj jestem. To znaczy, że masz szansę. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Dobry wieczór, pani Ewo Tury.
Tur. To jest bardzo dobra odpowiedź. Chociaż zwierzę już wymarłe, ale pan je tutaj znalazł bardzo dobrze. 1000 złotych wędruje w pana ręce. Kolorowych snów do jutra.